Czy ja kiedykolwiek, ja nawet nie wiem, kto to jest ten Bartosiński. Ja się dopiero dowiedziałem, kto to jest, jak mi ktoś podrzucił, podesłał mi jakąś jego wypowiedź. To nie jest żaden film, nie nazywajmy tego filmem.
Palce i
To jest filmik, filmik na YouTube, tylko trochę dłuższy.
po prostu filmik. Dobrze, słuchaj.
Takim skurwelem, żeby wchodzić komuś na rodzinę i na takie e, tematy. Więc, więc tego nigdy nie zrobiłem.
Cześć ekipo, witam serdecznie. Kacper Midla, Fansportu, a z nami nie kto inny, tylko Marcin El Testosteron Najman, cesarz freak fightów. Siema Marcin.
Witam was serdecznie. Piąteczka.
Słuchaj, ja zacznę inaczej. czterdzieści pięć lat, kolego. O, jak jeden dzień.
Minęło jak jeden dzień.
Słuchaj, od nas, tutaj od redakcji, zestaw specjalny, proszę bardzo.
Ogóreczki.
Ogóreczki małe bongo bongo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Także zdrówka życzymy przede wszystkim Marcinie, bo tak sobie myślałem, kurczę, czego...
Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło. Na zmarnowanie nie pójdzie.
No to na pewno, mam nadzieję. Czego ci życzyć, Marcin, bo wydaje mi się, że w tym momencie to chyba tylko zdrowia.
Na dziś życzyłbym sobie tego, aby nie musieć przechodzić tego zabiegu operacyjnego na ten oczodół, żeby to, żebym jutro usłyszał diagnozę, że to się jednak samo zabliźni i żeby po prostu pod koniec kwietnia móc wrócić do treningów i żeby móc się dalej realizować. No,
Dobrze, to skupmy się teraz, Marcin. Rozumiem, że nie było żadnej imprezy, nie ma na to czasu. Czy było coś?
no gdzie, wariacie, impreza to była w Atlas Arenie, no.
No właśnie, no. Jak to się w Atlas Arenie, tak? No jak to się stało, słuchaj, bo pytam w tym kontekście, czy według ciebie to był faul po prostu?
W tej konkretnej formule absolutnie nie i chciałbym, żeby to wybrzmiało. W żaden sposób nie podważam zwycięzca, zwycięstwa mojego przeciwnika. Nigdy to, ani raz tego nie zrobiłem. To była formuła, gdzie można było uderzać nasadami, łokciami, nawet otwartymi dłońmi. Natomiast no, w każdej innej formule byłby to faul, bo to nasada była. Choć też powiem, że w żaden sposób nie uważam, żeby to było zadane jakby tam celowo czy z premedytacją. On po prostu się nie umie bić i, i tak i zamknął oko, znaczy nie oko, tylko oczy, zamknął oczy, machnął, machnął tą ręką i, i tak poleciało. No.
Czy tam poleciał palec, czy pięść?
Ale, ale ja, ale ja, do, ale nie, tam poleciała nasada. On uderzył to w ten sposób, tak? Uderzył mnie w ten sposób i ten kciuk wpie, wpierdolił mi w, w oczodół.
Mhm. Trafił i... Do...
I w tej formule było to dozwolone. I powtarzam, nie uważam, żeby to była jakaś akcja z premedytacją. Ja uważam, że to bardziej chodzi o to, że on się po prostu nie umie bić, wyprowadzać ciosów. No i taką, taką mentę taką wyprowadził, no i, no i mnie kontuzjował. No, jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo przecież chyba widzieliście, że determinacji mi w tej walce nie brakowało. Od pierwszej sekundy poszedłem pełnym piecem.
No właśnie.
Natomiast nie da się, bo tutaj też wielu ludzi chcąc mi dokuczyć, tam pisze, że o, oczko zabolało, coś tam. Tu nie chodzi o ból, tu nie chodzi o podbite oko, tylko tu chodzi o to, że ja przestałem widzieć na pewien moment, a po tym, gdy sędzia mnie liczył i pokazywałem mu, że to palec, bo tak mi się wydawało w pierwszym momencie, po tych obrażeniach, jakie doznałem, ja po prostu zacząłem podwójnie widzieć. I w ten sposób widzę do dziś, tylko że już jest z każdym dniem trochę lepiej. Natomiast obraz mi się rozjeżdża cały czas, także, także no nie da się z kontuzją taką walczyć. Ja też nie jestem nad człowiekiem, jestem cesarzem polskich freak fightów, no ale nawet cesarz musi widzieć obraz, mieć przed sobą jasny, żeby móc toczyć pojedynek. No, także to, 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 jest, to był główny problem.
A jaki był plan tej walki właśnie, że ty, bo ja w ogóle się spodziewałem, że naprawdę, uwierz mi, że to będzie trwało, to na pewno, ja postawiłem pewniaczka, że powyżej półtorej rundy, że ja byłem pewny, że to dwie rundy to na pewno potrwa. Taki był plan, że ty chcesz po prostu od razu narzucić właśnie to tempo, które narzuciłeś i po prostu ruszyć na niego, no i przede wszystkim go trafić, tak? Chciałeś skończyć to w pierwszej rundzie, nie chciałeś w ogóle wychodzić poza pierwszą rundę, no nadziałeś się, no to się nadziałeś, no tak się, tak się zdarza w tym sporcie po prostu.
No tak. Plan był taki, aby ruszyć na niego pełnym piecem, ale sześć ciosów. I trenowaliśmy to na rozgrzewce cały czas. Natomiast też nie będę ukrywał, że ta reakcja hali mnie troszkę sprowokowała do tego, że z tych sześciu zrobiło się dwadzieścia sześć albo trzydzieści sześć i, i, i to się przeciągnęło. No. Ten, ten taki atak mocny się przeciągnął. Byłem gotowy ponad pół rundy, żeby tak dwie minuty mogę tak naparzać cały czas. To, to już miałem sprawdzone na treningach, więc mogłem sobie na to pozwolić, na taki komfort i dlatego tak, tak to rozpocząłem. Ku uciesze też widowni. No i się nadziałem. No tu nie ma co p***ć, nie ma co szukać jakichś dziwnych wytłumaczeń.
Wytłumaczeń po prostu.
Po prostu się nadziałem. No.
Słuchaj, czy jest w ogóle, jak do tego podchodzisz, czy chciałbyś rewanż z Jackiem Murańskim, czy nie? Ja rozmawiałem z Jackiem po walce, on powiedział, po co, już nie ma sensu, on teraz się skupia na kimś innym i już odhaczył ciebie i w ogóle. Czy ty w ogóle byś chciał wracać do tego pojedynku, czy faktycznie to już nie ma co do czego wracać i po prostu kończymy tą zabawę, kończymy ten konflikt Jacek Murański kontra Marcin Najman?
Na pewno przebywanie z tym człowiekiem na konferencjach, w jednych pomieszczeniach jest bardzo obrzydzające, bo to jest naprawdę, to jest, to jest wielka kupa gówna i to, i to jest naprawdę obrzydzające. Natomiast jeżeli tylko nadarzy się okazja, abym mógł tą robotę dokończyć, którą rozpocząłem, to bez wahania od razu taki rewanż przyjmę, ale nie chciałbym, aby to też zabrzmiało, że ja gdzieś dążę do rewanżu, żeby on sobie też nie, nie wpisał do tej pustej głowy, że, że jest jakiś taki ważny, że, że ktoś będzie za nim biegał. Nie, nie. Ja jestem gotowy na rewanż w każdym momencie.
I jeżeli tylko dostanę taki sygnał, że jest taki pomysł, jest taka wola, to ja jestem od razu gotowy, żeby tą robotę dokończyć. I powiem więcej, ja wcale nie zamierzam inaczej tego pojedynku rewanżowego zaczynać. Ja ponownie mam zamiar wyjść i, i, i po prostu próbować go wetrzeć tą matę. Tam doszło też do mojego błędu takiego szkolnego. No. Przy tych, przy tej, przy tej całej furii no ręce nie wracały do, do, do brody, a jedna bije, druga kryje. No stara zasada, tego brakło i, i tutaj mogę mieć tylko pretensje do siebie.
No tak.
Bo gdyby ręka była na miejscu, to żadna nasada, nie nasada, nic by nie weszło, bo by weszło na blok, a tam bloku nie było. No.
Słuchaj, wiele pojawiało się w internecie komentarzy, niektóre naprawdę dosyć popularne. Wyczytałem najpopularniejszy, że Marcin Najman po...
Pomalował sobie oko.
To jeden z tych, ale ja, to oczywiście jest głupota, prawda? <laughs> Tak, czy masz jakąś krechę? Jakbyśmy dotknęli, bym został tutaj flamaster, to powiem ci, ładnie by był tutaj szocik.
Tak, nie? Czekaj.
Sprawdźmy, zobaczmy.
A to na pewno to oko?
No ale sprawdźmy, pokaż palec, bo ja nie wiem. Nie, no nie, słuchajcie, trzyma się, to jest prawdziwe...
Nie, nie pomalował. Trzyma się, dobry fluid.
To jest prawdziwe, prawdziwe limo, prawdziwe limo.
Prawdziwy fluid, dobry.
Nie, nie, słuchajcie, bez jaj. Ale drugi taki bardzo popularny komentarz to było, że powinieneś sprzedawać pay-per-view na twoje konferencje, ażeby walki były za darmo. I powiem ci szczerze, to wcale nie jest takie głupie, bo naprawdę ludzie się świetnie bawią na twoich konferencjach, a na walkach trochę mniej, bo one po prostu trwają w moim zdaniu, nawet nie to, czy wygrasz, czy przegrasz. Za szybko, Marcin, no.
Ale wiesz co, ale one są pełne eksplozji, są pełne emocji. U mnie nie ma...
Tak, kogoś wyniosą na noszach, <laughs> ktoś się pobije pod ringiem, bo ostatnio się bili.
Słuchaj, no tak, no ale taka jest prawda. Ale, za, ale zauważ, ale zauważ, że u mnie nie ma jakichś tam chodzenia z wodów, lewy na lewy, tam dwa lewe proste i ten czas sobie tak leci. U mnie jest gong, jest, jest i spada bomba atomowa, no. I, i, i albo się wszystko roli, albo, albo nie, no.
No, znaczy wóz albo przewóz po prostu.
Wóz albo przewóz, no i taka jest prawda, no.
Widziałem...
Co do długości walk, to też to nie jest takie do końca, bo z tych sześciu ostatnich dwie były na całym dystansie, więc spokojnie.
No właśnie, no. No dobra, okej. No to tutaj mamy faktycznie racjonalne wytłumaczenie, czyli oko się nie zmywa.
Z Lizakiem i z Jóźwiakiem były na całym dystansie walki.
Tak, oko się nie zmywa, walki trwają tyle, ile trwają.
Walki trwają tyle, ile po prostu, ile mają trwać, no.
Mają trwać. Dobrze, słuchaj, a propos ostatniego wpisu twojego na Instagramie, Tom, Tomek Adamek tam coś powiedział, że napisałeś, że skłamał, że on z tobą spar...
Nie, napisałem, że znacząco minął się z prawdą.
A, okej.
Bądźmy, bądźmy precyzyjni.
Dobrze, no znacząc...
Znacząco minął się z prawdą.
Czyli nie walczyłeś, walczyłeś z nim dwie rundy, a nie tam czterdzieści sekund.
Mieliśmy w życiu trzy sparingi, trzy razy to było po dwie rundy, bo to on się przygotowywał do jakiejś walki, ja wchodziłem na dwie rundy. On później gdzieś po latach, chcąc mi umniejszyć, chcąc mnie jakby degradować, tak medialnie, mówił, że, że ja mu prosiłem jakąś zabawę, że to było dwadzieścia sekund. No mówiąc najdelikatniej, minął się znacząco z prawdą Tomek Adamek. Jakby no nie... I dlatego to, co teraz mówi Mamed, nie jest dla mnie żadnym zdziwieniem, że on gdzieś tam mówi, że Mamed do niego dzwonił, że się kazał ustawić w kolejce, a Mamed twierdzi, że w ogóle nie dzwonił. I ja doskonale Mameda rozumiem, bo ja, bo ja wiem, o co chodzi. Tylko że z drugiej strony też musimy wziąć poprawkę na to, że facet, bokserzy, którzy mają tak wiele walk na koncie, no czasami mają problemy z pamięcią. I to nie jest... Yy,
Ciosy się odkładają po prostu.
Ciosy się odkładają, to jest bardzo niebezpieczny sport. Także ja uważam, że on może mieć problemy z pamięcią. To nie musi być wcale takie jakby złośliwe, tylko to może też być no, przebieg. Przebieg kariery może powodować, że Tomek no, nie wszystko pamięta albo pamięta tak, jak chce.
Słuchaj, Marcin, abstrahując już od Tomka, bo tak sobie czytałem też różne wpisy różnych znanych postaci, też sportowców. Adrian Bartosiński i Różal. Różal cię broni. Nie wiem, czy czyta, wiesz, że Marcin Różalski cię gdzieś tam bronił. Powiedział, że jesteś postacią, która jest z tego świata freak fighta jedną z najbardziej normalnych i że ty zawsze mówiłeś, że jesteś freak fightowcem i jakby nie kłamiesz w tym i jest...
Od kiedy zakończyłem sport, tak powiedział, tak.
Tak, oczywiście, ale że po prostu jesteś osobą autentyczną, nie robisz jakiegoś takiego turbochlebu i że to ciebie atakują, a nie ty atakujesz i dla, dla Marcina to jest okej i on broni twojej postaci, ale też jest osoba w postaci mistrza K S W, mówię tutaj od razu, oczywiście o Adrianie Bartosińskim.
Na pierwszej konferencji,
Słuchaj, jak ty się odniesiesz do tego słów, bo widziałem, że już się odniosłeś.
no ale to jest, no ale ja się już odniosłem i to jest właśnie to, co powiedział Marcin Różalski. Czy ja kiedykolwiek, ja nawet nie wiem, kto to jest ten Bartosiński. Ja się dopiero dowiedziałem, kto to jest, jak mi ktoś podrzucił, podesłał mi jakąś jego wypowiedź.
Mistrz K S W.
A ja, ja, ja w ogóle nie słyszałem o takim mistrzu. E, więc pierwszy raz usłyszałem, no pierwszy raz musiał się przysrać do cesarza, żeby usłyszało o nim szersze grono ludzi w Polsce, żeby napisał o nim Super Express. No to, no to na to należało się przysrać do cesarza. No to jest taka metoda promocyjna, trochę słaba, bo mi tam ludzie pod, podesłali jakieś inne komentarze, że on się nie chciał z frikami kojarzyć, a jeżeli chce e, jakby zaistnieć gdzieś w przestrzeni medialnej, no to niestety musi e, o tym środowisku opowiadać, e, mówić i się po prostu p***ać. A co do wypowiedzi Marcina Różalskiego, to przecież ja już od dawien dawna wam mówiłem, znajdźcie mi jedną osobę, jedną osobę, którą ja bym zaatakował pierwszy. Nie znajdziecie takiej osoby.
No.
Zawsze jest tak, że ja odpowiadam, odpowiadam atakiem zmasowanym. Często potem to wygląda tak, jak ja bym się tam kurwa gdzieś dookoła tam gdzieś awanturował. No bo jak już się ze mną ten, tą, tą, tą taką wojenkę ktoś chce zacząć, no to bardzo często później tego żałuję, ale, ale bo ja też jakby na język nie choruję.
Ale jeżeli chcecie poszukać jednej osoby, którą ja zaatakowałem pierwszym, to takiej osoby nie znajdziecie.
Jacka też teraz nie zaatakujesz pierwszy, no bo to już...
Nie, dlaczego? Przecież to on już mnie dawno temu zaatakował. Nie, no ale ja mógłbym go zaatakować.
Tak, tak, no to już trwa.
Słuchajcie, no to ja bym przy tej całej podłości jego, przy tym całym skurwiństwie jego, jak ja mówiłem wam, że on atakuje cudze dzieci, on jakieś tam te swoje monologi wygłasza na tym programie Rose, gdzie sobie za, za, musiał za, zagwarantować, że mi ten wyciszą mikrofon, żeby on tam powiedział, jak to, że on przecież wcale nie atakował dzieci. No a co później robił na tym face to face? No a co robił? No i widzisz, no i widzisz, jaki to jest. I powiem ci jedno, ja mógłbym bardzo szybko, w jednej sekundzie pójść w narracji jego i go dać do, do, do ziemi. Tylko że ja nie będę takim jak on. Bo ja bym mógł zapytać go o pewnego narkomana i, i mógłbym ten temat naprawdę pociągnąć do spodu. I moglibyśmy sobie pogadać, ale ja nie będę i nigdy nie byłem takim skurwelem, żeby wchodzić komuś na rodzinę i na takie e, tematy. Więc, więc tego nigdy nie zrobiłem. I nie zrobię. No po prostu ja nie jestem ten poziom, no sorry.
Słuchaj, Marcin, okej. Okay. Twoi byli przeciwnicy, e, mówię tutaj o Lizaku i mówię o, o Jóźwiaku, przegrali swoje pojedynki, mimo że byli faworytami. Jak się odniesiesz do tych dwóch pojedynków? Widziałeś je w ogóle?
Wchodząc do oktagonu, ja, jak widziałem transmisję, to wchodząc do oktagonu, nie do oktagonu, tylko do klatki, bo to nie jest oktagon, klatka. Wchodząc do klatki, też już się stałem faworytem.
Tak.
Tak, tak, taki minimalny, tak, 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 przy, przy samym wejściu.
Ty to się pozmieniało, no.
A więc można powiedzieć, że trzech faworytów.
No, trzech faworytów <laughs> przegrało, ale chyba większą... Nie, no, bo dla mnie to i, i, i Jóźwiak był niespodzianką, że przegrał, ale że Lizak przegrał, no to była duża niespodzianka.
A ja wam coś powiem. Ja wam coś powiem. P***lić te zakłady. To jest bardzo niepopularne, co teraz powiem, ale p***lić to, bo w, musicie zrozumieć, że w sportach walki zawsze się wszystko może wydarzyć. I takie obstawianie. I pamiętajcie, że walka walce nierówna. Każda walka to jest inna historia. To jest chwila, to jest, to jest, to jest moment wejścia w walkę, to jest taki element dnia. To, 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 to jest wiele czynników i mówię wam, nie, to się nie nadaje do analizy. Walki się nie nadają do takiej szerszej analizy. Albo ktoś ma dzień, wejdzie dobrze w walkę, albo się coś może przytrafić, albo może na przykład ktoś kogoś trafić, nie wiem, kciukiem w oczodołu i zrobić mu taką kontuzję, że ten nie może walczyć, bo widzi podwójnie. No, no i takie rzeczy się dzieją.
W tym roku, wiesz, nie wiemy, czy będziesz miał operację, czy nie.
Będę wiedział jutro, czyli w piątek.
Będziemy wiedzieć jutro, ale rozumiem, że ten rok jeszcze będzie pełen niespodzianek z twojej strony.
Nie no, ja przecież tak nie zakończę swojej kariery, no coś ty, na pewno wrócę. Tylko że mm, nie wydaje mnie się, abym wrócił przed wakacjami. No bo jeżeli dopiero na koniec kwietnia mogę podjąć y, jakieś treningi y, i to bez względu na to, czy operacja będzie, czy nie, ponieważ mi to lekarz tłumaczył, że nie mogę y, powodować zmian ciśnienia w tym, w tym oczodole.
Czyli samolotem nie polatasz?
Wiesz co, o to nie pytałem, wiesz.
No pewnie nie, no skoro nie można zmieniać.
Ale no nie można zmieniać, to raczej nie.
No to samolotem nigdzie raczej nie polecisz szybko.
To raczej nie, no to nie polecę. No to, no to, no to nie polecę, no.
No zostaniesz w Polsce. Słuchaj, Marcin, czy ten film z tobą w roli głównej, znaczy jakby twojej postaci już wyszedł? Ty słyszałeś w ogóle o tym filmie? Ty brałeś w nim udział? Jak to jest? To jest film fabularny, film...
Ja nie brałem udziału w żadnym filmie.
Tak? Nie słyszałeś, że, że, że jest już film na temat twojej osoby? Chyba nazywać film się nazywa Nie Bokser.
Ja myślę, że nazwa film to jest zarezerwowana dla takich naprawdę jakichś porządnych produkcji.
No wiesz, ja nie widziałem tego, tej produkcji.
A ja tylko ci... Nie no, jakiś youtuber zrobił jakiś materiał.
Materiał, dobra, materiał.
Bo to takich materiałów na YouTubie o mnie to możesz znaleźć dziesiątki.
Ale ten po prostu jest, wiesz, tam napompowany i reklamowany.
Ale z czym napompowany?
No napompowany jakby, wiesz, że, że dobrze go reklamują. Widzę, że ciągle się pojawiają właśnie.
Dostałem sygnał, że z mi ten kawałek mojego, mojego materiału z YouTube. No to taki, taki, taki...
Ja, ja od razu mówię, nie widziałem tego filmu, nie wiem.
Ja też nie widziałem, tylko ktoś mi powiedział, że tam jest fragment z mojego YouTube'a. I się zastanawiam, jak to jest możliwe, że ktoś sobie wziął i z***ał kawałek filmu mojego z mojego YouTube'a.
Ja będę szczery. Ja będę, ja, ja myślałem w ogóle, że ty brałeś w tym udział, że to jest jakby gdzieś tam, wiesz.
No coś ty, gdzie? Ty, ty, ty. No przecież YouTuberów, którzy nakręcili o mnie materiały, jest naprawdę mnóstwo.
No tak, ale to wiesz, takie prześmiewcze filmiki tam z muzyczką i w ogóle to okej, ale, ale to jest taki pełnie, prędzej taki pełnometrażowy.
No a to jaki to jest? Nie, to jest taki sam. To jest, nie. Ale oglądałeś?
No nie, nie, ale tylko, czy ta, no nie, nie, nie wiem dokładnie do końca.
No to właśnie nie wiesz. No. Jaki pełnometrażowy?
No taki, że długi, po prostu o to mi chodzi, że pełen metraż.
Wariacie. No długo p***ą te bzdury. No po prostu czasem ktoś p***li krótko, a czasem ktoś p***li długo. No i ten miał czas i p***li długo, no.
Okej, myślałem, że po prostu to jest film, w którym maczałeś palce i
Nie, to nie jest, to nie jest żaden film, nie nazywajmy tego filmem. To jest filmik, filmik na YouTube, tylko trochę dłuższy.
po prostu filmik. Dobrze, słuchaj. Oglądałem go, nie wiem, ale naprawdę no, zainteresowało mnie to po prostu, więc mówię, spytam, bo myślałem, że tak jak napisałeś książkę, no to tak samo i powstał film, no.
Nie, coś ty, wariacie. Ja nic o tym, ja nic o tym nie wiem, to nie ma żadnego związku ze mną.
Nie, czyli to w ogóle... Okej, odcinamy się kompletnie od tego.
Odcinamy się od tego, tak jest.
Marcin, no powoli już kończąc, bo dosyć ciekawie tutaj opowiadasz o tych wszystkich historiach, które ostatnio się wydarzyły. W następnym tygodniu nasza ulubiona reprezentacja gra dwa arcyważne mecze. Pierwszy z Estonią. Wiem, że interesujesz się futbolem, lubisz naszą polską reprezentację piłkarzy.
A to nie z Estoniem? Z Estonią Zibi miał ten słynny mecz?
Z, wiesz co? Zibi?
Co Zibi bez międzylądowania poleciał?
Możliwe. Możliwe, że tak było.
Sprawdźmy to.
Sprawdźmy to. Zweryfikujmy to, ale chciałem cię zapytać, bo o ile Estonia na Stadionie Narodowym, no to raczej sobie poradzimy, co?
Zweryfikujmy to. O, wiesz, mam nadzieję.
Tak? O tyle drugi mecz z Finlandią albo z Walią, czyli ten najważniejszy, o wyjście do, na Mistrzostwa Europy będzie trudniejszy.
<laughs>
Chciałem cię spytać...
Wyspy Owcze już odprawiliśmy, czy nie?
Tak, tak, Wyspy Owcze już są, tak, są odprawione, więc teraz się skupiamy na Estonii, a potem Walia albo e, Finlandia.
Już są odprawione.
Chciałbym, żebyś zabra zabrał głos.
Ja ci powiem tak.
Pojedziemy na Mistrzostwa Europy, czy nie?
Nie, powiem ci tak, jest bardzo duża szansa, bo dopóki ja będę widział podwójnie, tak jak widzę, to naszych będzie na boisku w dwudziestu dwóch <laughs> i jest duża szansa, że wtedy ich rozjedziemy w drobny mak.
Czyli uważasz, że po prostu, że awansujemy.
Jest duża szansa, no. Tak.
Estonię rozwalimy, a z Walią będą...
Tak. Dopóki mi wzrok nie wróci, mamy szansę.
<laughs> Dobra. I... <laughs> Dobra, słuchajcie, czyli naprawdę, mimo że jest kontuzja, to jest pełen optymizm ze strony Marcina. E, fajnie, wracaj do zdrowia, Marcin. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrówka ci życzę, mówię, wszystko inne jest, więc nie ma tutaj co się rozwodzić.
Dziękuję bardzo.
No i czekaj, jest ktoś na liście następny?
Wiesz co, czekam na sygnał na temat rewanżu.
Tak już.
Natomiast powtarzam, nie będę absolutnie naciskał, żeby ten patentowany nie pomyślał sobie, że jest jakimś, nie wiem, jakimś ważnym ogniwem w tych wszystkich freak fightach. Jest, jest jednym wielkim chodzącym gównem i tyle. Natomiast chciałbym dokończyć robotę, którą rozpocząłem i powtarzam, jeżeli doszłoby do walki numer dwa, rozpocząłbym tak samo, identycznie. Pełnym ogniem w niego i i lać do upadłego.
I tym pięknym, miłym akcentem kończymy. Bardzo dziękuję jeszcze raz, Marcin.
Dziękuję, piąteczka.
Słuchajcie, ja też wam bardzo dziękuję za uwagę. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!